Od poprzedniego przeglądu minął rok z kawałeczkiem, więc coś już na pewno powstaje, tak? Coś już tam robią chłopaki, programowanko, modelowanko, tak? No ta! <laughs> Żeby nie było, że będę krytykować tych młodzieniaszków, no bo w końcu robią najlepszą rzecz pod słońcem, no i robią to za friko, więc to i tak wyczyn, że zrobili prawie tyle, co ja filmów w tym roku, więc okej, wyluzujmy, bo coś jest. Może prorocza data, którą tam posta- postawiłem w zeszłym roku, trochę się zmieniła, ale po dziadkowemu można powiedzieć, że powoli do przodu. W takim razie zadacie pytanie, co powoli do przodu? E, I to jest trudne jednoznacznie do powiedzenia, no bo nikt inny nie robi przeglądu Viva Piniata trójeczki, więc no nie mam od kogo podjebać podsumowania, może zrobić to sam.
Sądzisz, że to takie proste?
No a na dzień dzisiejszy nic się nie zmieniło. Jak wejdę na Discorda, zobaczę kilka filmów, kilka zdań od różnych twórców, no to jedyne co mogę powiedzieć to to, że nie umiem angielskiego czytać, więc no jak zwykle po omacku spróbuję streścić wam, co się przez ostatni rok działo do chuja Viva Piniata trzy.
Halo, halo, walą w mordę, walą.
Zacznijmy od podstawowej rzeczy, jaką jest mapka, która została zmodyfikowana przez sytuację z nowym silnikiem, o czym już tam kiedyś mówiłem, e, i może jeszcze nie udostępnili tej nowej mapy w jakiejś formie bety, ale za to w ogóle jej nie zrobili. <laughs> I ostatecznie wygląda tak, tak jakby tam się cofnęli w rozwoju z tym projektem o kilka lat, ale powiem wam tak, ja bym się tym nie przejmował, bo z tego co widziałem na kilku filmach z programowania, no co, trawka już jest, różne charakterystyczne obiekty jak ten mm, pagórek z Króla Lwa wróciły na swoje miejsce, doszło jakiś molo, wulkan, e, ale powiem wam w sumie, że to dobrze, że to tak wygląda, bo fakt faktem dobrze było zobaczyć kawałek mapki, ale większość z tamtych elementów wyglądała jak zajebana z darmowych asetów z jakiegoś Microsoft Studio, no a ambitne głowy po prostu stwierdziły, że zrobił swoje własne wszystko, więc y, okej, dajmy im czas. Piękne, ambitne podejście młodych deweloperów. No, ze swoich doświadczeń powiem tylko tyle, że jak ja się brałem za jakiś pomysł, rozwijałem go w nieskończoność, to kończyłem go robić, bo mnie przytłaczał, więc... Ale niestety tykam takie rzeczy jak magii. Magii do rosołu. Tam wiadomo, jak sobie przeczytacie z tyłu nalepkę, macie tam dużo takich tak zwanych E sto dwadzieścia trzy na przykład. Taki schemacik. To polega na tym, że jest to bardzo rakotwórcze i tak dalej. No to powiedzmy, że, że takich moich magii jest z dziewięć. Bardzo ochoczo rujnują mi życie, a ja które bardzo ochoczo przyjmuję do swojego otworu gardłowego. Tak, życzę im determinacji. Bardzo dużo determinacji im życzę. E, wracając, mapka mapką, ale te asety. One już się robią i chyba tak naprawdę od nich mógłbym zacząć ten film. E, no bo po prostu to jest tam największy dowód, że praca wre. I zaczynając od podstaw, okienko menu jest już prawie zrobione. No prawie. Jak klikacie w info piniacie, to te tabelki informacji też już są tam, tam ładnie ogarnięte. Poza tym, jak klikaliśmy u Loti, że chcemy coś kupić, to pojawiała się nam ta graficzka w rogach ekranu. No i teraz też już ją mamy i jest y, piękniutka, tak? Poza tym jakieś książki, pytajniki, wykrzykniki, nosy w okularach, monetki, kwiatki, serducha. Em, Jeżeli to podsumujemy, to ze strony grafiki mamy już naprawdę ładny statement. No i warto też dodać, że jeżeli mamy jakikolwiek w grze model, no to on ma też swój odpowiednik dwa D w dzienniku. I mimo że modeli dalej nie ma za, za wiele, no to tych obrazków dwa D jest już od chuja, że nawet nie chce mi się dodawać ich wszystkich do filmu. I to jest dobre, bo wiadomo, posiadając już odpowiedni obrazek, dorobić do niego model to tylko formalność, tak? <laughs> Nie powiedział tego nikt nigdy. No ale co do modeli. Wracając do modeli, to no, trudno określić ich dokładną ilość, jaką teraz już mamy. E, można założyć, że jest ich więcej niż pięćset i mniej niż dwa tysiące, no ale oryginalna gierka Viva Piniata jeden posiada około piętnastu tysięcy modeli, więc e, no obliczcie sobie sami, czy to jest dużo, czy mało. Dodam tylko, że no, R T P jest jakieś kurwa dwadzieścia razy większe, no więc, e, <laughs> więc trochę dużo tego do robienia jeszcze jest, no ale coś ciekawszych rzeczy z tych modeli. No to mamy multum drzew, roślin, e, kilka odrestaurowanych O G Piniat, jakiś N P C, e, o tym to w ogóle zapomniałem, że, że był taki. E, no ale nic, elementy otoczenia też zasługują na pochwały, no bo wyglądają elegancko, jakby widać postaranko. To dodam tylko to jako ciekawostkę, że e, dużą robotę odjebała Smaszczu. Od niej kiedyś zajebałem kilka ciekawostek z Iceberga, no ale nieistotne, w każdym razie, no gratki, gratki. Mm, ogólnie tak, dostrzegam nawet, że jakby faktycznie te wszystkie elementy, które tam wam powiedzmy pokazałem, że jeżeli by je ustawić na mapie, no to jakoś by wyglądała, no ale nie robił tego z jednego konkretnego powodu, dlatego co chciałem powiedzieć, że ten, że po prostu mm, chuj mnie strzeli za chwilę. Głównym powodem, dlaczego idzie wszystko tak wolno, a nie jest to oczywiste, jest nim programowanie. To jeden z tych aspektów, który jest niewidoczny na obrazkach. Wydaje się mi, że skupili się na nim po prostu przez ostatni rok, bo akurat czytając całe discordowe gówno znalazłem masę niuansów, które zmieniają tę grę nie do poznania. No i nie będę ich wszystkich wymieniał, bo możecie je sobie teraz zobaczyć w tle, no ale przejdę od razu do konkluzji. Wersja, którą mogliście zobaczyć rok temu, posiadała masę dziur. Potrafiła się wyjebać losowo. Wszystko tam wyglądało w miarę satysfakcjonująco, lecz, lecz patrząc po prostu na całokształt, bardzo ciężko budowało się na tym cokolwiek. Patrząc na zachowanie zwykłej łopaty, łapałeś się kurwa za głowę i mówiłeś,
A co to za gówno?
ona na przykład tam się nie obracała, tak jak wyjąłeś sobie paczuszkę trawki, no to też się nie obracało, w ogóle nie sypało tą trawą. No w każdym razie już to jest zmienione. Jak zmieniali ten silnik i wszystko wróciło do początkowych etapów, byłem pewny, że masa rzeczy poszła do lamusa, ale na ten moment zaczęło mi się układać to ogólnie w całość i wniosek jest oczywisty. Na betonie drzewka nie posadzisz. Możesz e, zrobić bossa, no ale jak się nie wygirujesz, no to ile to zajmie. No kumacie analogię, tak? E, dopiero tak naprawdę teraz, w tym roku, jak skończą fundamenty, będą mogli sobie pozwolić na wielkie zmiany, które już jakby nie patrzeć troszkę widać. E, mogłem się ogólnie wydawać trochę pesymistyczny od początku tego filmu, ale tak naprawdę Co ja mam tu w skrypcie, kurwa, bo nie widzę. Mm, coś tam pesymistyczny. <laughs> e, a, że za rok ta gierka w czerwcu będzie nie do poznania. Budowa tej gierki jakoś pod koniec wakacji będzie się, będzie się toczyć jak kula nunu z górki. Kurwa, ja takie, taką analogią zajebałem, no nic. <laughs> Co? Co? Co będzie wam relacjonować N L na Discordzie? <laughs> Ja naprawdę to napisałem? <laughs> W ogóle ten film miał nie powstać, ale no N L-owi się nie chciało dodawać nowego info, dlatego po prostu byłem <laughs> zobowiązany, żeby to zrobić. No, więc mam nadzieję, że troszeczkę wasz humorek polepszyłem. Kąciki ust troszeczkę poszły do góry, no i jest gitarka. Pamiętajcie, żeby na Steamie kliknąć obserwację chłopakom R T P, żeby po prostu tam byli bardziej widoczni. No i to na tyle z mojej strony, tak? Trzymajta się tam. Yo, siema, elo.